Ja już mam pomysł.
Ona wie, jak wygląda posiadłość Lary.
Tak?
No na pewno wie, to powiedz, żeby coś na, na...
Nie, bo niezgodne z polityką, mówię.
Ale podobne, żeby zrobiła, żeby się zainspirowała.
Tak, no, mówię, tak, już tak zrobiłem raz. Boję się.
Boisz się?
No bez cisza.
Coś mi tu biegają jacyś.
Dobra, goni się, mówię.
Co to jest? Nemezis chyba. Mhm.
Dramat. Denerwują mnie te dźwięki wsiąkanej energii.
No mam nadzieję, właśnie chciałam powiedzieć, że on tego nie widzi, że te smugi tak we mnie lecą. Gdzie?
To jest koło mnie w miarę.
Ojej.
To i niedobrze. No.
Mm, Co ona chce obronić?
<laughs> Nie wiem, co ona. Ona mi tutaj przyszła w ogóle. Portal otworzyli. Dobra, to niech sobie tam idą do środka. Ona mi tu biegnie, ona jest kretynką chyba.
Która? Kejta?
Tak.
Zaczyna się. Mhm.
Myśmy skończyli tego gena, ale ona oczywiście musiała swoje tutaj odprawiać gówna.
Idziemy po koleżanki.
Dobrze, że dziesięć sekund dłużej. Jeszcze ją zdążę uleczyć. Wróć już. Czekaj, czekaj, czekaj.
Co?
No bo Peska na jego miejscu leży.
Co to zrobiło? Rozwaliliście coś, bo wybuchnięta była animacja.
Ja sobie totem zrobię.
No to palone było, tego nie było widać, no jelo.
Peska leży na środkowym piętrze drapaku, przez co Rudy nie może wejść na drapak wyżej.
Mhm.
Więc poszedł mi teraz po klawiaturze, po telefonie, po wszystkim i sobie wskoczył wyżej z biurka. Zagnił.
No. Oleks też tak robi.
No dobra, ale jemu nie przeszkadza nikt.
No, no bo on na szafę wskakuje na samą górę, nie?
Mhm. No, No, ją też szczególnie. Zaraz będzie ona jeszcze leżeć.
Nie weszła mi ta latarka w ogóle.
Super zrobiłaś, uratowałaś gorzelankę. Wcale. Ten pasek, tak jak przekazujesz pustkę, też ci tak czysta?
Nie wiem. Nie patrzyłam nigdy.
Że nie jest płynny, tylko się ładuje jakby na takie czu, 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 czu.
Boże, gdzie ja pobiegłam? Chyba najebane we łbie. Czemu ja tak krzykłam w ogóle? What the fuck? Nie kumam.
To masz perka, nie? Czy nie?
Nie.
Mhm, to nie wiem. Ta Mikleja palona tu jest u mnie. Tam nogi się palą.
Mhm.
Widać, że już
Daj mnie goni, Boże, no kisnę. Zombie mi na łeb chciał wskoczyć, no chyba śmieszny jest.
one jak geny zaczną robić, oni nic nie robią ona.
Potrzebuję jakąś paletę, no kurwa.
Coś jest w świątyni gdzieś?
Jezu, no nie mogę przejść w ogóle. Co on robi tymi? Na paletach coś robią. No dobra. No tyłem, no jak?
Byłem.
Ten kamyk po co? Kisnę. Hak tu już. Fajny ten kamyk, ale mógłby troszkę większy obszar.
Niech tam idzie popatrzeć. A.
On się kręci, jak mnie ściągniesz, to zaś przyjdzie. Tak grają ostatnio, nie wiem, co są tacy. O, ta przyszła, piękno. To jest Mikleja, też buty palone. No Mikleja?
To ono właśnie.
<gasps> Jak ona ma pazury, i się palce palą. Ogon ma! Ogon z dupy jej wychodzi.
Nic żadnego gena ona nie robi też ani nic. To dramat.
Hm. Cóż. Kitty Cat, Catr. Cat R S robi.
Mhm.
Tu jest zrobiony.
Oczywiście wychodzę portalem prosto w killera.
Po co robisz takie rzeczy?
Mam wiedzieć.
Tam jest kulka do wzięcia.
Kulka!
Mhm.
Biegnij. No super, wybuchliście mi gen.
E?
Wy robicie razem?
Mhm.
Okej. Okay. Robienie gena to jest wieczność.
O Boże. Ale on nie pilnuje haka, nie kumam tego, nawet nie wraca. Się musiałem wydrzeć, tak?
Co on tu chodzi mi?
Nie idź obrzygańcu, przytulo ty.
No tu łazi cały czas, przy tym po poszedł na dół.
Tak do mnie poszedł.
Mhm.
Postaw pysk z daleka.
Mi na głowę skoczy!
Gdzie ty byłaś? W pustce też?
Co?
W pustce byłaś też?
Mhm.
Po co?
Chcę uratować.
Ja się uratowałem sam.
Jak stąd wyjść?
No. Portalem.
Nie ma.
Widać spiralę.
Nic nie widać.
Boże. Co teraz?
Uderzył mnie. No bierze mnie. Na huby.
No nie wiadomo, gdzie cię wypluję.
Gdzieś u góry. Fajnie jakby pod bramą tą otwieraną.
Boże, po drugim końcu jak ja jestem.
One są tu. Otwierają.
On tu jest. Tylko że już nie mam D S.
Mhm. Jest coś za ucieknięcie z kulką?
Eee! Jak wywaliła na łeb. Nic nie dadzą. No, jak oni by mogli coś dać dodatkowo dla nas?
Mam kryształ i co? Moja mapa chyba.
Tak, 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 tak. Cześć, Sabla.
A będziecie gonić, palety zrzucać. To już idzie. Bardzo dobrze. Blight.
No jelo.
Tak lubi.
Okej.
A kolejna paleta? Nie ma, rozumiem. Jesus. O, zrzuciłem paletę podczas ucieczki.
Też wybuchłam.
What the fuck?
Na jakie ucieczki, jak on... Aha. Już się zaliczę po meczu.
No na pewno to gnoju.
Matko, gdzie tu? O Boże.
Jest za szybki tym bieganiem swoim z jednej, z drugiej.
No ale miał coś mieć zmienione, nie? Na gorsze.
Nie wiem, nie zauważyłem niczego takiego.
Przyjaciele do końca chyba, bo ona krzykła.
Lepiej.
Dopiero teraz się gen mi zablokował. Czemu się zaściągasz?
Ściągasz mnie, Lela, czy nie? A, dobra.
Co za gnój. Adaś leży. Co gnoju. Jezu, no Claudette, idziesz czy co, kurwa?
Ty blokujesz cały czas, mam tego dość.
No ciekawe w czym? Aha. Cały czas się te geny blokują.
Co tam się dzieje?
W ogóle mnie coś zainteresował rowerem.
Cały czas tu jestem, ale...
Mam dość.
No czemu ta latarka się przerywa? No kurwa!
Mam dość.
Co to, grzyby jakieś? Ej! Dałbyś iść. Zobaczyć. Renato Lila. Poszedł na dół chyba. No.
Jak ona mi wybuchłaś tym hakiem.
Wybuchnięte, zablokowane. Tak cały czas. Idę do szafki. Dajcie wyleczę. Najgorzej, jak on tu wyjdzie zaraz tym portalem zaś. Aha.
Mhm.
Okej. Czemu tylko po razie jest? Co to było? Jakieś duchy, ręce nas mogą bić?
Ale mówiłem ci o tym wczoraj.
Ale to powiedziałeś, że tak jak na paletę. Myślałam, że tylko palety mogą blokować tą ręką.
Nie, ja powiedziałem, że nowa ręka. Nie, że palety.
Pojebani. Chorzy ludzie, nie.
Co ty się drzesz, Boże.
Ale tylko po raz.
No bo nie patrzysz się w jego stronę, a nie w twoją. No dzieweczki.
Co?
Nie.
Tak.
Wszyscy to macie?
Nic to ma być w ogóle.
No jakbyście w trójkę krzykli wszyscy razem.
Poszedł na dół. O rękę sobie poszedł pewnie. No.
No, pieprzony.
Wolałem te stare eventy z Halloween.
Bez tego świata innego.
No, były no nienormalne i tak dalej. Kurwa, jakieś coś.
No, a tutaj cały czas to samo już, nie?
Jesteś jak moje kij.
Gdzieś na końcu mapy. No, za tobą.
Ile on może biegać długo?
Cały czas przy...
Nara.
Gnój. No, wcale mnie tu nie widać.
Już, już.
Ja mam jego dość.
Jezus, jaki lak! Adidas zrobił gena.
I teraz.
A czemu on mu pozwala na mnie? Adidasowi? Hmm?
Fala przecież.
Tak, cały czas mnie wiesza.
Każdego wiesz.
Każdego wiesi. <laughs>
<laughs>
Genik był. Dużo już było. Kurde, tylko dwa razy. Jezus, te dźwięki ok- okropieństwa. Tych latanych potworów.
Nie będziesz mi mówić.
No ale ej, czemu on robi ci?
On mi kazał gena robić.
No to czemu nie robiłeś?
Bo mi niósł?
Aha, myślałem, że nie chcesz robić, się zdenerwował. Czemu już nie krzyczę? Eee, głupie. Aaaa! Z dołem poleciał kisnę. Zostaw.
Dość.
Poleciał, widzicie? Boże, no wszyscy mi na łeb! Otworzył. Dobra, idę się do szafki wyleczyć najpierw. Boże! No i kto? Nikt mnie nie uratuje. O, ale jesteście.
Wyciągniecie to przecież.
No co, biegniesz, a ja?